Lewicy. A na dzisiejszej konferencji powiemy troszkę więcej o kuriozalnym projekcie komisji, który tak naprawdę nie nadaje się do żadnej nowelizacji, nadaje się tak naprawdę tylko i wyłącznie do kosza. O szczegółach i o naszych pomysłach, co z tym dalej robić, a właściwie czego nie robić, poseł Krzysztof Śmiszek, posłanka Agnieszka Dziemianowicz-Bąk.
Szanowni Państwo, od kilku dni mamy do czynienia w Polsce z festiwalem konstytucyjnego absurdu. Polska, Polki, Polacy są świadkami sytuacji, w których tak naprawdę nie mieliśmy, z którymi tak naprawdę nie mieliśmy do czynienia, odkąd obowiązuje konstytucja z 1997 roku. Otóż najpierw partia rządząca, widząc, że sondaże spadają na łeb na szyję, a na pewno nie rosną, przyjmuje projekt ustawy, który tak naprawdę ma jeden cel. Nie ma na celu wyjaśnienia wpływów rosyjskich w polskiej polityce, nie ma na celu wyjaśniania wpływów rosyjskich w polskim sektorze energetycznym. Tak naprawdę cel tej komisji jest jeden: wyeliminować opozycję z równego startu w wyborach do parlamentu w październiku tego roku. Prawo i Sprawiedliwość gra nieczysto, ale też bardzo mocno i jasno pokazuje, że się boi, bo tylko tonący tak brzydko się chwyta. Chwyta się wszystkich możliwych niekonstytucyjnych sposobów, żeby spowodować, aby pozycja startowa partii opozycyjnych była po prostu nierówna, aby przykleić łatkę reprezentantom opozycji, łatkę ruskich agentów, łatkę agentów Putina. No cóż, po przyjęciu ustawy przez parlament w ekspresowym tempie pan prezydent podpisuje ustawę. Co najbardziej kuriozalne, pan prezydent, podpisując ustawę, jednocześnie zapowiada złożenie wniosku do Trybunału Konstytucyjnego, aby to Trybunał Konstytucyjny sprawdził, no właśnie pytanie, prawidłowość i konstytucyjność podpisu pana prezydenta. No, nie było w ostatnich latach takiego przypadku, żeby prezydent, podpisując ustawę, która wychodzi z parlamentu, jednocześnie stwierdził, że jest ona niekonstytucyjna, że ma problem, że ma z tą ustawą, co do tej ustawy wątpliwości i dlatego wysyła ją do Trybunału Konstytucyjnego. Czyli z jednej strony podpisuje, a z drugiej strony stwierdza, że ustawa jest obarczona konstytucyjnymi wadami. No cóż, nie minęło kilka dni i pan prezydent nagle na konferencji prasowej występuje i mówi, że składa nowelizację do tego projektu ustawy, do tej ustawy, którą właśnie podpisał 4 dni temu. No, szanowni państwo, no, Każda osoba, a na pewno prawnik, a takim przecież jest pan prezydent Duda, jest nie tylko doktorem nauk prawnych, ale jest adwokatem, wie, że najpierw się czyta, a potem się podpisuje, a nie odwrotnie. Nie najpierw się podpisuje, a potem się czyta. Więc pan prezydent dzisiaj, czy wczoraj zrobił konstytucyjnego fikołka i tak naprawdę pokazał, że kompletnie nie wiedział, co podpisuje, albo został zmuszony do tego, aby wycofać się z tych kuriozalnych zapisów. Szanowni Państwo, Lewica nie będzie brała udziału w tym konstytucyjnym, a właściwie antykonstytucyjnym cyrku. Nie będziemy wspierać ani tej ustawy, ani tej nowelizacji ustawy, ani nie będziemy brali udziału w pracach tej nie komisji, ale politycznej jaczejki, której jedynym zadaniem jest polowanie na opozycyjne czarownice. Szanowni Państwo, nie będziemy brać udziału w żadnym festiwalu nowelizacji tej antykonstytucyjnej ustawy. Jeśli Prawo i Sprawiedliwość nawarzyło piwa, to Prawo i Sprawiedliwość i Andrzej Duda będą musieli sami to piwo wypić. To, jaki ma pomysł Lewica co do tej ustawy, oddaję głos pani posłance Agnieszce Dziemianowicz-Bąk.
Szanowni Państwo, o tym, że warto jest umieć i czytać, i pisać, wie każde dziecko. Każdy absolwent szkoły podstawowej umie łączyć umiejętność czytania z umiejętnością pisania. Niestety najwyraźniej nie można tego powiedzieć o prezydencie Andrzeju Dudzie, który najpierw coś podpisał, a potem coś przeczytał. Tym czymś jest bardzo niebezpieczna ustawa, ustawa, która ma powoływać komisję kłamstw, komisję, która ma być pałką na niewygodną dla Prawa i Sprawiedliwości opozycję. Prezydent Andrzej Duda dokonał niemożliwego. Zawetował swój własny podpis pod projektem ustawy. To byłoby śmieszne, gdyby nie było tak poważne, gdyby nie było tak niebezpieczne, gdyby nie było tak groźne to, że strażnik konstytucji jawnie tę konstytucję łamie. Żadna nowelizacja tej ustawy, żadna nowa ustawa pana prezydenta nie cofnie tego kardynalnego błędu, który Andrzej Duda popełnił. Za ten błąd prędzej czy później będzie musiał stanąć przed Trybunałem Stanu. Ale to nie znaczy, że nic nie można zrobić w sprawie Komisji Kłamstw. Jest jedna nowelizacja, jest jedna ustawa, która mogłaby tę sytuację uratować. To projekt ustawy złożony przez Lewicę. To projekt ustawy, który wycofuje, unieważnia powoływanie Komisji Kłamstw. To po prostu projekt, którego pierwszy artykuł mówi jasno i wyraźnie. Traci moc ustawa z dnia 14 kwietnia 2023 roku o Państwowej Komisji do spraw badania wpływów rosyjskich na bezpieczeństwo wewnętrzne Rzeczypospolitej Polskiej w latach 2007-2022. Tylko i wyłącznie ustawa, która skreśli, wymaże i zniweluje powoływanie Komisji Kłamstw, jest ustawą, która w tej sprawie powinna być procedowana. Domagamy się jako Lewica, żeby była procedowana już na najbliższym posiedzeniu Sejmu. A jeżeli prezydent Andrzej Duda sobie życzy, to my tę ustawę możemy wysłać do Pałacu Prezydenckiego. Jeżeli tak bardzo chciałby złożyć on nowelizację w sprawie komisji, proszę bardzo, możemy mu ją wręczyć. Tak jak powiedział przed chwilą poseł Krzysztof Śmiszek, my jako Lewica nie będziemy brać udziału w tej politycznej hucpie. Nie będziemy brać udziału w żadnej komisji, która na mocy przyjętej i podpisanej przez prezydenta Andrzeja Dudy ustawie miałaby powstać. W tym brać udziału nie będziemy. Ale chciałabym tutaj dzisiaj z Wrocławia powiedzieć, w czym udział jako Lewica weźmiemy, jaki udział zapowiadamy od wielu tygodni i do udziału w czym gorąco zachęcamy wszystkich wrocławian i wrocławianki, wszystkich Dolnoślązaków i Dolnoślązaczki i wszystkich tych, którym na sercu leży przyszłość Polski i demokracja. Jutro 4 czerwca przez Warszawę przejdzie wielki marsz tych, którzy chcą Polski bezpiecznej, demokratycznej, wolnej i równej. Takiej, w której prezydent to jest strażnik konstytucji, w której partia rządząca troszczy się o dobro polskich rodzin, polskich obywateli i obywatelek, nikogo nie wyklucza, na nikogo nie szczuje, a publiczne pieniądze przeznacza na to, żeby państwo rosło w siłę, rozwijało się dla dobra obywateli i obywatelek, a nie krewnych, kumpli i znajomych polityków partii rządzących. Zapraszamy bardzo serdecznie na marsz 4 czerwca. My tam będziemy, bądźcie tam z nami. Do zobaczenia jutro w Warszawie. Wrocław stoi po stronie demokracji, równości i wolności i pokażemy to jutro silną, także wrocławską delegacją Nowej Lewicy, Partii Razem, Unii Pracy, PPS-u i wszystkich tych środowisk, które z Lewicą współpracują. Bo Lewica to jest najbardziej równościowa, demokratyczna i wolnościowa strona polskiej demokratycznej opozycji. Do zobaczenia.
Pani poseł, a tak jeszcze dopytam a propos tej ustawy i tej nowelizacji prezydenckiej. Jak jako Lewica się zachowacie? Zagłosujecie przeciwko tej ustawie? W ogóle nie zagłosujecie? No bo wtedy zostanie ta ustawa pierwotna. Jak tu się zachować, żeby było rozsądnie?
O tym, jakie decyzje taktyczne będziemy podejmować na sali sejmowej, o tym powiemy, będąc na tej sali. Oczywiście kart nie odkrywa się przed ostateczną rozgrywką. Natomiast tu i teraz możemy powiedzieć, że nie będziemy przykładali ręki do niszczenia demokracji, nie będziemy przykładali ręki do niszczenia trójpodziału władzy, nie będziemy przykładali ręki do niszczenia wymiaru sprawiedliwości i podporządkowywania politycznym nominatom pełni władzy sądu, prokuratury i służb. Jedna ustawa nie jest lepsza od drugiej. Nie można naprawiać czegoś, psując to tylko w inny sposób. Tak jak powiedzieliśmy, jeżeli ktokolwiek, jeżeli jakikolwiek parlamentarzysta, także po stronie partii rządzącej chce naprawić tą sytuację, do której doprowadził czy doprowadziła, będzie mieć szansę, o ile pani marszałek Witek skieruje ten projekt pod głosowanie, żeby zagłosować za tym projektem ustawy. Ale jeżeli partii rządzącej, pani marszałek, Jarosławowi Kaczyńskiemu czy Andrzejowi Dudzie nie podoba się to, że ten projekt przygotowała Lewica, to proszę bardzo, nie rościmy sobie praw autorskich. Bierzcie i korzystajcie z tego wszyscy. Dla dobra Polski, dla dobra państwa i dlatego, żeby wycofać się z tej katastrofalnej dla wizerunku Polski, ale także przede wszystkim dla polskiego ustroju ustawy, która niszczy polską demokrację i miałaby powołać komisję, której jedynym celem byłoby uderzanie w demokratyczną opozycję, ale być może także w niezależnych dziennikarzy, być może także w aktywistów, bo ta komisja, którą powołało Prawo i Sprawiedliwość i prezydent Andrzej Duda, podpisując się pod tą ustawą, to jest komisja, którą można byłoby nazwać pokażcie mi człowieka, a paragraf się znajdzie. Tak nie funkcjonują dojrzałe demokracje, tak nie funkcjonują demokracje w ogóle i tak nie przebiegają miesiące przedwyborcze w demokratycznych państwach. My wierzymy, że demokrację w Polsce da się obronić, da się uratować i wyciągamy dzisiaj rękę do wszystkich tych, którzy deklarują, że są demokratami. Poprzyjcie projekt ustawy Lewicy.
Panie pośle, ja tylko tak, bo już Państwo o tym mówili, ale tak, żeby doprecyzować. Czy to poważne jest w wykonaniu pana prezydenta, że nowelizuje się ustawę, którą się podpisuje 5 dni temu?
To jest kompromitacja Urzędu Prezydenckiego, to jest kompromitacja także człowieka, który mieni się prawnikiem, który mieni się adwokatem, który kiedyś uczył studentów prawa administracyjnego, który dzisiaj ma funkcję powierzoną przez społeczeństwo strażnika konstytucji. To jest kompletna kompromitacja tego urzędu. Nie wspomnę już o kompromitacji osoby pana Andrzeja Dudy, ale to jest tak naprawdę pokazanie, że pan prezydent jest rozedrgany. Nie ma stabilnego poglądu na to, jak powinno funkcjonować państwo, bo jaki poważny człowiek zaprzecza sobie kilkukrotnie w ciągu jednego tygodnia. Najpierw buńczucznie w poniedziałek ogłasza, że właśnie będzie tutaj z szabelką ścigał ruskich agentów w Polsce. 4 dni później czy 5 dni później mówi, że wcale tak nie trzeba, że można łagodniej, że można inaczej, że wszystko to, o czym mówił 5 dni temu, tak naprawdę można załatwić w inny sposób. I jeszcze jedna rzecz, panie redaktorze. 8 lat. Prawo i Sprawiedliwość miało 8 lat, także pan prezydent Duda miał kilka lat na to, żeby w Polsce dokładnie za pomocą prokuratury, służb specjalnych, niezależnych sądów ścigać wpływy, nielegalne wpływy rosyjskie w polskiej polityce.
Pytanie się pojawia podstawowe. Dlaczego to robią na 4 miesiące przed wyborami? Kto na tym zyskuje, kto na tym ma zyskać i jaki jest prawdziwy cel? Bo jeśli ktoś naprawdę wierzy w to, że Putin mieszał w polskiej polityce, że Rosjanie mieszają w polskiej polityce, to znaczy, że miał czas na to, żeby to wyjaśniać. A jeśli ktoś się budzi na 4 miesiące przed wyborami i mówi, uwaga, Putin u bram, to znaczy, że nie chodzi mu o żadnego Putina, że nie chodzi o żadną Rosję, tylko chodzi o mieszanie w szeregach opozycji. To chodzi o to, żeby obsobaczyć, przykleić łatkę opozycji ruskich agentów i żeby pokazywać w telewizji rządowej z czarnymi paskami na oczach, uważajcie, to są ruscy agenci, nie głosujcie na nich, tylko Prawo i Sprawiedliwość może obronić Polskę przed obcymi wpływami. Kompletna kompromitacja pana prezydenta, kompletna utrata resztek wiarygodności, którą próbował odbudowywać poprzez dobre działania na rzecz Ukrainy, tylko dzisiaj pan prezydent tak naprawdę, można powiedzieć, król jest nagi. Bez pomysłu, bez strategii, bez doradców i poruszający się od ściany do ściany. Wojciech Browarny, Partia Razem.
Wojciech Browarny, Wrocławski Okręg Partii Razem. Tu przed chwilą zachęcaliśmy, żeby jutro razem demonstrować w obronie praworządności, instytucji, demokracji w Polsce. Tak, rzeczywiście, to będzie Dzień Wolności, który nawiązuje do rocznicy 4 czerwca 1989 roku, czyli pierwszych wolnych wyborów w Polsce po upadku komunizmu. Z tej lekcji historycznej Lewica wyciąga wnioski. Kiedy świętujemy suwerenność i stajemy w obronie praworządności, to pamiętamy, że instytucje państwa i prawa są dla ludzi, nie odwrotnie. I te instytucje muszą dbać o wszystkie nasze prawa. Nie ma wolności bez równości. Nie ma praworządności bez praw człowieka, praw obywatelskich, praw kobiet, praw dzieci i praw pracowniczych. Ale też wiemy, i taki wniosek wyciągamy na dzisiaj, nie wystarczy mówić o demokracji i państwie prawnym. Trzeba razem budować taką silną wspólnotę demokratyczną, opartą, zbudowaną na różnorodności, poczuciu sprawiedliwości społecznej, równości, taką wspólnotę, która wyjdzie na ulicę i pójdzie do wyborów bronić swoich praw. Jako Lewica jesteśmy przekonani, i to może być wątek przewodni naszego programu na zbliżającą się kampanię, że tak samo dla demokracji jest ważna dobra konstytucja i gwarancje wolnych wyborów, jak dobra płaca minimalna i gwarancje praw socjalnych. Dziękuję.
Dominik Kłosowski, radny miasta Wrocławia.
Szanowni Państwo, co się takiego stało, panie prezydencie, że w poniedziałek pan podpisuje ustawę, a po 3 dniach próbuje się pan z tego wycofać i zgłasza pan nowelizację? Ja powiem panu, panie prezydencie, co się stało. To Kaczyński kazał panu podpisać tą ustawę, a pan to bezrefleksyjnie zrobił, a teraz próbuje się pan z tego wywinąć. Nie wywinie się pan, panie prezydencie, z tego. Prawo i Sprawiedliwość takimi ruchami, powoływaniem takich komisji, które ma polować na czarownicę, doprowadza do tego, że ludzie wychodzą na ulicę. Doprowadzacie Polaków do tego, że wyjdą na ulicę i chciałem powiedzieć, że nastroje we Wrocławiu są podobne do tych nastroi, które zobaczymy jutro na ulicach Warszawy. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeśli...
Jeszcze jedna rzecz, za półtorej godziny właściwie, czy za 2 godziny we Wrocławiu będziemy mieli wielkie święto, wielkie święto różnorodności. Już o godzinie 15 z Placu Wolności wyruszy kolejny, 15 już Marsz Równości. Marsz ludzi, którzy walczą nie tylko o demokrację, ale o demokrację, która jest bogata o różnorodność, o akceptację, o tolerancję, w której szanuje się prawa człowieka i wolności obywatelskie wszystkich osób, kobiet, mniejszości LGBT, osób z niepełnosprawnościami, osób z mniejszości narodowych i etnicznych. Zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie. Już o 15 z Placu Wolności wyrusza Wielki Marsz Równości we Wrocławiu.
Premier Mateusz Morawiecki ostatnio powiedział, że prawa osób LGBT nie są w Polsce łamane. Trudno, żeby łamane było coś, co w zasadzie nie istnieje. Dzisiejszy wrocławski Marsz Równości idzie między innymi po to, żeby pełnię praw wszystkim osobom, osobom LGBTQ+, zagwarantować. I po to, żeby państwo, ich państwo, Polska, te prawa chroniło. Wierzymy, że już po najbliższych wyborach uda się to zrobić, że pełnia praw, równość małżeńska, związki partnerskie, łatwa ustawa dotycząca uzgodnienia płci będą faktem. Wierzymy w to głęboko, będziemy o to walczyć, a dziś tę walkę pokazujemy, idąc ulicami Wrocławia. Zapraszamy wszystkich serdecznie, do zobaczenia.
Dziękujemy.